Cześć, z tej strony Maniek44, a dziś chciałbym wam pokazać, jak zrobić taką małą maskę stalker. Rok temu zrezygnowałem z tradycyjnego stalkera właśnie na rzecz małej maski wkładanej pod komin. W moim odczuciu jest to znacznie wygodniejsze rozwiązanie niż standardowy stalker. Jest mniejsza, lepiej trzyma się na miejscu i wygodniej jest się w niej złożyć do strzału. Potrzebować będziemy przede wszystkim maski stalker. Ja korzystam ze standardowego stalkera od Ultimate Tactical. Poza maską potrzebować będziemy nożyczek, pisaka, obcinaczek, kombinerek oraz pistoletu na gorący klej. Pierw musimy wyznaczyć miejsca cięcia. W tym celu ubieram maskę i ustalam trzy linie. Chcę, żeby maska zasłaniała całe usta oraz aby nie wystawała poza brodę. Mam już zaznaczone linie cięcia, teraz pora rozebrać maskę. Zaczynam od odcięcia mocowania. Następnie musimy zlokalizować, pod którym paskiem jest koniec taśmy. Teraz, pomagając sobie kombinerkami, zaczynam oddzierać taśmę, którą zabezpieczona jest krawędź maski. Taśmę zdzieram aż do noska, ale nie idę dalej. Przerzucam się na drugi koniec taśmy i kontynuuję oddzieranie, co niestety nie jest łatwym zadaniem. Taśmę zostawiamy na nosku i możemy przejść do cięcia. O wiele łatwiej to zrobić dremlem, ale z racji, że wiem, że nie każdy go posiada, to pokażę wam, że można to zrobić nawet przy użyciu zwykłych obcinaczek. Pierw tnę po wyznaczonych wcześniej liniach. Gdy największe elementy mam odcięte, to dodatkowo obcinam rogi. Dzięki temu maska będzie wygodniejsza. Nadszedł czas na ostatni krok, czyli przyklejenie taśmy z powrotem. Zaczynam od krótszego kawałka. Nakładam nieco kleju na gorąco na maskę i naciągam na niego pasek. Czynność powtarzam, aż dotrę do środka maski na brodzie. Analogicznie przyklejam drugą stronę. Następnie odcinam nadmiar paska z krótszej strony. Przyklejam do końca dłuższą i również go skracam.
Pozostało dokleić końcówkę na łączeniu i gotowe. Ja używam maski w ten sposób. Zakładam komin wysoko na głowę i dociskam go czapką. Następnie wkładam maskę i reguluję, ile ma jej wystawać, i gotowe. Maska siedzi bardzo wygodnie i pewnie. Jeszcze nie zdarzyło mi się, aby się wyśliznęła spod komina. Oczywiście można z niej skorzystać również z kominiarką. Dodatkowo jeśli nie potrzebujemy ochrony na nos, to możemy wyciąć tylko element na usta i chować go pod kominiarką lub kominem. Tak jak wspomniałem, z takiej maski korzystam już rok i spisuje się bardzo dobrze. Pomysł oczywiście nie jest nowy, ale nie widziałem, żeby ktoś robił na jego temat taki tutorial. Dajcie znać, czy dzisiejszy filmik jest dla Was przydatny, a jeśli zrobicie taką maskę, to jak Wam się spisuje. A póki co, dzięki za uwagę i do następnego.